Fundusz Odbudowy. Senat zdecydował w sprawie ustawy ratyfikacyjnej Fundusz Odbudowy. Senat przyjął ustawę ratyfikacyjną bez poprawek. Senat większością głosów przyjął w czwartek ustawę ratyfikacyjną dotyczącą zwiększenia zasobów własnych Unii Europejskiej. Ratyfikacja tej decyzji przez wszystkie państwa członkowskie jest niezbędna m.in. do uruchomienia Funduszu Odbudowy. Senatorom opozycji nie udało się dodać do ustawy preambuły, w głosowaniu padł remis 49 do 49. Za przyjęciem ustawy z preambułą było 49 senatorów, przeciw było 49, a jeden się wstrzymał. Przeciw poprawce zagłosował senator Aleksander Pociej. Z informacji, które dotarły do marszałka z sali wynikało, że miał problemy z połączeniem internetowym. Z kolei Leszek Czarnobaj nie wziął udziału w głosowaniu. Wcześniej za przyjęciem ustawy bez poprawek głosowało 47 senatorów, przeciw było 49, wstrzymały się dwie osoby. W tej sytuacji marszałek Senatu Tomasz Grodzki odwołał się do artykułu 54 punktów 1 regulaminu Senatu. Jak mówił, w przypadku odrzucenia wszystkich zgłoszonych do ustawy wniosków lub poprawek albo nieprzyjęcia uchwały w sprawie ustawy w całości, marszałek poddaje pod głosowanie wniosek o odrzucenie ustawy, a w przypadku nieprzyjęcia tego wniosku, wniosek o przyjęcie ustawy bez poprawek. 97 senatorów głosowało przeciw odrzuceniu ustawy w całości. Ostatecznie 98 senatorów zagłosowało za przyjęciem ustawy bez poprawek. Wstrzymało się dwóch senatorów z KPPiS, Jan Maria Jackowski i Mieczysław Golba. Odrzucono preambułę. 4 maja Sejm uchwalił ustawę wyrażającą zgodę na ratyfikację przez prezydenta RP decyzji o zwiększeniu zasobów własnych Unia Europejska. Ratyfikacja tej decyzji przez wszystkie państwa członkowskie jest niezbędna m.in. do uruchomienia Funduszu Odbudowy. Tydzień temu ustawę rozpatrywały na połączonym posiedzeniu senackie komisje Budżetu i Finansów Publicznych oraz Spraw Zagranicznych i Unii Europejskiej. Senatorowie odrzucili wówczas wniosek zgłoszony przez PiS o przyjęcie ustawy bez poprawek. Większość senatorów poparła wniosek klubów Koalicji Obywatelskiej i KPPSL o dodanie do ustawy preambuły. W preambule napisano m.in.: w trosce o przyszłość i pomyślność naszej ojczyzny władze Rzeczpospolitej Polskiej deklarują, że środki z Funduszu Odbudowy będą służyć modernizacji państwa, rozwojowi i innowacyjności gospodarki, usprawnieniu ochrony zdrowia, wzmocnieniu systemu edukacji, ochronie środowiska i klimatu.
Władze Rzeczpospolitej Polskiej zobowiązują się, że środki z tego funduszu będą wydatkowane w oparciu o zasady sprawiedliwości, transparentności i praworządności z zagwarantowaniem równego traktowania podmiotów zainteresowanych realizacją projektów, napisano w preambule. Wskazano w niej, że władze RP wydatkując środki z Funduszu Odbudowy, będą uwzględniały potrzeby wszystkich obywatelek i obywateli Rzeczpospolitej, wszystkich wspólnot lokalnych, samorządów, przedsiębiorców i pracowników, rolników i organizacji samorządowych. W tym celu zostanie powołany komitet monitorujący, który będzie sprawował nadzór nad realizacją projektów oraz wydatkowaniem środków w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności, podkreślono. Rzecznik rządu, miliardy dla Polski czekały na głosowanie w Senacie, zareagował na Twitterze rzecznik rządu Piotr Müller. Ocenił, że marszałek Senatu Tomasz Grodzki i cała opozycja wstrzymywali przez wiele, wiele dni ustawę, która nie powinna budzić najmniejszych wątpliwości.